Cześć, witajcie! Z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, ale dzisiaj wyjątkowo z turystyki, ponieważ dzisiaj postanowiłem sobie razem z moim tatem zrobić wycieczkę pieszą. Pojechaliśmy sobie autem, samochodem do Krnowa i postanowiliśmy sobie przejść się szlakiem takim turystyczno-górskim. No to są takie małe wzniesienia, ale czasami trzeba troszeczkę podejść z Krnowa do Úvalna. I tak właśnie się prezentuje główny cel naszej wycieczki, czyli 22-metrowa granitowa wieża widokowa, Rozhledna, zbudowana w 1913 roku na cześć lekarza, honorowego obywatela miasta, miasteczka, miejscowości Úvalno. No to nie jest miasto, to jest wioska niestety. Úvalno na cześć właśnie Hansa Kundlicha. Znamienity lekarz, ale również poseł w Reichstagu, austriackim Reichstagu. Nie wiem, gdzie ten Reichstag dokładnie się znajdował. Chyba w Wiedniu. Lub chociaż może w Budapeszcie. Nie, raczej w Wiedniu. No, przez wiele lat zasiadał on jako radny w Reichu, w Reichstagu. No i również był lekarzem. Dożył sędziwego wieku, ponieważ dożył aż, jeśli obliczę teraz dokładnie, 94 lat. Urodził się w roku 1824, a zmarł 1823, a zmarł w roku 1917. Urodził się właśnie w Úvalnie. Wieża została postawiona w roku 1913 przez firmę zajmującą się budową, firmę budowlaną Juliusza Lundwalla z Opawy, którą dzisiaj tak pięknie widać. Jeśli się przyjrzycie, ja postaram się Wam teraz przybliżyć, tam z daleka. Teraz niestety troszeczkę zostało przeze mnie to wszystko zasłonięte, ale tam pomiędzy drzewami właśnie widać Opawę. Widoczność może nie jest super na moim sprzęcie, ale uwierzcie mi, że widać wspaniale dzisiaj Opawy. Widoczność jest genialna, tak samo jak miejsce Albrechcice, które już niedawno również też dla Was nagrałem. No i chyba już na kanale się znajduje, kiedy widzicie ten filmik, bo postaram się to wszystko wrzucić w kolejności chronologicznej. Podejdźmy sobie pod wieżę, tak się ona prezentuje. Budynek, po prostu wieża 22-metrowa. Ona została odremontowana, odrestaurowana w roku 2000. Widzimy tutaj Hans oraz Martę Kundlich. Hans oraz małżonka. Tutaj jest mauzoleum, tutaj właśnie jest pochowany ten oto znamienity obywatel. Tak to się prezentuje.
Tak. Hans Kudlich oraz Luise Kundlich Hogt. Bardzo ładne sanktum, takie mauzoleum wręcz. Z takiego widzę tutaj białego marmuru. Widzimy nawet żywe, nie, to nie jest żywe, to są sztuczne mieczyki. Jeśli się oczywiście nie mylę. A teraz Was zapraszam na punkt widokowy, który jest jeszcze otwarty.
I tak się prezentuje widok z wieży właśnie widokowej w Úvalnie. Niestety jest dosyć duży wiatr, więc postaram się to szybko dla Was po prostu streścić. Widzimy teraz wzgórze Cvilin, stamtąd właśnie zaczęliśmy naszą wędrówkę. Widać również kościół pod wezwaniem Matki Boskiej, Wniebowzięcia Matki Boskiej Cwilińskiej, Serca Jezusowego. Widać również rozchlednie Lichtensteina oraz, no niestety, Kronowa nie widać, został zasłonięty. Widzimy również rybnik, przy którym znajduje się, czyli jezioro, przy którym znajduje się ścieżka rowerowa biegnąca aż do Branic. Oczywiście widać partię jasenników, lasy, góry. No i na pierwszy rzut oka dalej już widzimy Ublo, czyli miejscowość, która znajduje się kilka kilometrów od Sosnowej, w której również znajduje się bardzo ciekawa 26-metrowa wieża widokowa, bądź 25, zawsze mam z tym problem. Tak się prezentuje Úvalno w całej okazałości. Widzimy również basen. Tak. Widzimy kościół, a w oddali widać Brumbowice, które graniczy z polską miejscowością Boboluszki, oraz widzimy Opawę, którą ja widzę no wręcz genialnie. Widzę katedrę, widzę kościoły, widzę fabrykę opawskich wafelków. Naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje. Tam dalej widać chyba Wiechowice, tak, tam są Wiechowice, kościół w Wiechowicach. No i na pierwszy rzut oka też tutaj pozostaje nam Branice, które też bardzo dobrze są tutaj widoczne. Postaram się Wam to przybliżyć. O, tutaj widzimy, o, chwilka, sekund, dwie. Coś nie chce się przybliżyć. O, widać bardzo dobrze Branice. I jeszcze jedno zbliżenie na Opawę. Dobrze, my znajdujemy się bodajże na 14 metrach, ale jeszcze można wyjść o ciupinkę wyżej, więc zapraszam Was do ostatniego ujęcia.
No już jesteśmy wyżej, już jesteśmy nad koronami drzew i jak widzicie teraz dobrze widać, genialnie widać wręcz już Úvalno. Bardzo dobrze widać już Branice, Opawę, Brumbowice, może nawet będziemy widzieć Sosnową, ale niestety chyba Sosnowej nie widać, albo na tej górze tam po prostu znajduje się rozchlednia.
No i jeszcze popatrzmy sobie na Cvilin, bo Pobliszczyce też bardzo fajnie widać i dobrze widać również Cvilin. Niestety tam w tym gąszczu, tam znajdują się ruiny zamku Schellenburg. On jest zarośnięty. Niestety dzisiaj nie nagrałem dla Was. No, jeszcze po prostu poświęcimy Schellenburgowi osobny materiał, może jeszcze jakiś bardziej słoneczny dzień, ale postaram się może w tym filmiku jakieś wkleić foteczki z Schellenburga, jak to się on prezentuje. Tak naprawdę pięknie, tutaj są piękne widoki. Widać nawet kietrzańskie wiatraki. Jeszcze jedno zbliżenie na Úvalno. Ublo. <laughs> I tak się prezentuje klatka schodowa na tej oto wieży. Oj, bym się wywalił. Jest podest. Tak się właśnie wchodzi po tej wieży. Ciekawa konstrukcja. Już teraz dokładnie ma ona 108 lat. Tak się prezentuje. I tym oto zbliżeniem na Úvalno zakończę oto ten materiał. I jeszcze chciałbym potwierdzić, że góra, na którym się znajdujemy, Strażnica, widać też jeszcze w oddali nawet górę Świętej Anny, co ciekawe. Strażnica, na którym znajduje się ta wieża widokowa, ma dokładnie 400 metrów, więc szczerze mówiąc trafiłem w samą dziesiątkę. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia i do następnych odcinków, które już niebawem na kanale. Cześć!